Hej, hej, witajcie w kwalifikacjach do sprintu do Grand Prix Miami. Poszło mi dość słabo w treningu, jeden tylko trening i jedne softy, więc na pewno się nie przyzwyczaiłem do jazdy, <laughs> można tak powiedzieć. Um, no myślę, że jakieś ogony tam możemy. Po upgrade'ach nadal jesteśmy przedostatnim samochodem na gridzie, więc raczej nie będziemy to nic walczyć. Też nie zmieniłem silnika. Może zmienię na sam sprint. Nie powinienem dostać kary. Ale nie wiem, czy jest sens. Może. Zobaczymy. Lecimy.
I'm afraid we've dropped to P twenty-two, P twenty-two.
No zobaczymy, jak pójdzie. Nie było tak źle. Przed Ricciardo i Gaslym nawet, no ciekawe. Czyli jednak nie jeżdżę tak źle. I to taki słaby silnik, nie? Słaby osprzęt wziąłem, ten najgorszy. No dobra, e, wjedziemy, wjeżdżamy do garażu, zobaczymy, co z tego będzie. Nie wiem, czy jeszcze próbować powtórzyć. dwadzieścia siedem cztery. Sekundę Alonso za nami aż. Aha, a to Porsche, okej, przestraszyłem się, że to ja. To chyba nie ma co powtarzać, bo mamy bardzo dobry czas, że myślę, że Q dwa na spokojnie.
Coś tam się przetasowało, ale nie tak, żeby nas dogonili. Dwunaste miejsce. Ocon przed nami niestety. dwanaście tysięcznych. No dobra, lecimy. Q dwa. Um, aha, już od razu nowe mamy, czyli za każdym razem na nowych. No okej, to chyba wyjadę od razu, bo tam kiedyś miał padać. Więc wolę na suchym torze. Co to jest, Red Bull? Red Bull, chyba trzeba go puścić. <laughs> Albo i nie. Szeroko. Mać więcej prędkości tu.
Okay, I'm afraid we've been pushed down to P sixteen.
Verstappen. Pierwszy oczywiście. Wydaje mi się, że pojechałem świetne kółko. Może spróbujemy silnik zmienić.
Bo już raczej drugiego kółka nie pojadę dobrego. Dziesiąty. Fart. <laughs> I przed, przed Oconem, więc będę miał lepszy czas od niego w kwalifikacjach. To super, to mi pomoże w tej naszej rywalizacji. Q trzy. Okej, jest kara za silnik, więc wracam do starego. I jedziemy kółeczko. Przygotujemy się. Szeroko. Żeby zoptymalizować prędkość. Unikamy tych krawężników. Oj, te wypychanie auta przy tym y, takim dużym hamowaniu to jest... Nie podoba mi się to kółko. Spróbuję powtórzyć, ale chyba nic z tego nie będzie. Dobra, duża strata dość, myślę. Też ten silnik jest słaby.
Do Leclerc, aha, ponad sekunda. No to jak ja mam taką stratę, to myślę, że już nic nie wykombinuję. Straszna strata w pierwszym sektorze. Tam słabo pojechałem. Chyba sobie po prostu pominę te kwalifikacje, bo myślę, że ja tu nic nie ugram i tak już te opony są zryte. A jestem z tymi najlepszymi, więc raczej tutaj ich nie dogonię. Nie wiem, na tych softach to w ogóle nie mam, nie mam prędkości, ale na mediumach było całkiem nieźle. No nic, do zobaczenia na sprincie. Hej.